Witam kochani, dzisiaj automatyka do bram, na stole BFT zrobione, naprawione po zalaniu burzy, nie wiem po czym, po zwarciu. Ale ja w innej kwestii nagrywam ten film. Słuchajcie, namontowałem się tego bardzo dużo. Nigdy z tym nie miałem problemu. Aż do wczoraj. Wczoraj to zamontowałem właśnie przy, będzie film, będzie przy Rogerze High Speedzie. Ja to stosuję do lamp, do włączania lamp z pilota czy coś, przekaźniczek taki, o, włącz, wyłącz. No i on ten jest sterowany na 24 V. Powiedzcie mi dokładnie, bo w instrukcji nie doczytałem się, do ilu on maksymalnie wytrzymuje ten prąd, bo w Rogerze High Speedzie wychodzi 28,5 V, gdzieś jakoś tak. Słuchajcie, ja to podłączyłem. Oczywiście tutaj plus minus, czyli zasilanie cewki. I od samego początku tak dziwnie zaczęło to działać. Raz klika, raz nie. Oczywiście ten daje fazę 230, fazowy, czyli załącza fazę, styk fazowy do lamp. No i tak zacząłem, słuchajcie, zbierać te wszystkie graty i coś tak koło centrali wącham, coś mi tu śmierdzi, coś mi tu śmierdzi. I kurde, zobaczcie, kurwa, no i śmierdzi. Proszę bardzo, cewka spalona. To już tak się grzało, że katastrofa normalnie. Można było frytki na tym smażyć. Cewka, widzę, jest ciemna, o, spalona. Teraz zadajcie pytanie mi, czym to może być spowodowane? Tym 28 V? Tylko w tym sęk, że ja u siebie też mam high speeda założono i to jest podłączone i to prawidłowo działa. Już drugi rok. I nic się nie dzieje. No właśnie. Nie wiem. Może wy mi doradzicie, co to mogło się stać, co nie? Może towar, nie wiem, uszkodzony, może, nie wiem, półprzewodnik, albo nie wiem co się stało. Jestem w szoku, co nie? To zaczęło się bardzo mocno grzać. Na wyjściu miałem 28,5 V nawet w Rogerze, w high speedzie wychodził, zasilanie fotokomórek i różnych takich rzeczy. Co nie? Ale tak jak mówię, ja u siebie mam i u mnie to działa. Właśnie jeszcze sprawdzałem u siebie. Działa, no plus, minus normalnie i tutaj lampy i tyle. Załącz lamp, wyłącz lamp i tyle. Słuchajcie, tutaj już mi spaliło ten bezpiecznik w Rogerze High Speedzie 2-amperowy, ten akcesoria. W tym miejscu. Nie wiem, doradźcie mi, powiedzcie naprawdę do ilu tu volt wytrzymuje, albo jakiś trefny po prostu, to nie jest tanie. I tyle.
A jak tak, to dajcie symbol jeszcze jakiś do innych modeli, może coś innego bym zaczął montować. No ten kosztuje 80 zł, no sporo on kosztuje, on tani nie jest. O, i tak to jest. Dziwne. Także wczoraj nie skończyłem lampy. Nie skończyłem, go nie podłączyłem, no bo zaczęło się to fajczyć. Dobrze, dobrze, że zauważyłem. No słuchajcie, to było, można na tym frytki było smażyć. Także dajcie opinię, co jak. Słuchajcie, tutaj było zwarcie na BFT zrobione, wytłumaczę. Transformator ten chyba albo się wypalił ze starości, albo było zwarcie zrobione, nie. Tu mam drugi transformatorek. Widać, o. Widzicie to? Zjarany. Wymiana transformatorka i okazji układu. Tutaj mamy układziki 2. Mostek był uszkodzony od razu. Także działa. Centrala działa, odzywa się. Naprawiona jest. Będzie montaż. Tu będę musiał pojechać skończyć to. Dajcie opinię, czego taki powód to się stało. Czy wada fabryczna, coś jest, nie wiem, pudełko może z 12 V. Bo to tak by się zachowało, jakby to miało być na 12 V i się zjarało po 24. No, ale 24? No nic, dajcie opinię, czy mieliście takim samym, czy się spotkało, czy mieliście takie coś podobnego jak ja. Także na razie trzymajcie się.